Czy potężny amerykański lotniskowiec może przegrać pojedynek z latarnią morską? W 1997 roku USS Abraham Lincoln podjął taką walkę i przegrał. Gigantyczny lotniskowiec płynie nagle, na radarach wykrywają duży obiekt, który zmierza prosto na kurs kolizyjny. Dowódca radiowy USS Lincoln nawiązuje kontakt. Obiekt nieznany, tutaj USS Abraham Lincoln, proszę natychmiast zmienić kurs o 15 stopni na wschód. Odpowiedź z eteru: wy lepiej zmieńcie kurs o 15 stopni na zachód. Dowódca Lincolna się wkurza i odpowiada ostatnie ostrzeżenie. Jesteśmy potężnym USS Abraham Lincoln. Płynie obok nas 5 niszczycieli. Zmienię kurs tylko, jeśli uznam to za konieczne dla ochrony mojego statku. Proszę natychmiast zmienić kurs. Wtedy przychodzi chłodna odpowiedź. Drogi kapitanie, my jesteśmy latarnią morską, więc lepiej zmieńcie kurs. Kapitan Lincolna. Dobrze, zmienimy. Dziękuję.